Dzień dobry moi drodzy, witam serdecznie na kanale Niepoprawny Dyplomata. Dzisiaj trochę luźniejszej atmosferze. Ja jestem Mikołaj Teperek, razem ze mną jest redaktor Tomasz Winiarski, który, jak widzicie, bo tak zdecydowaliście, haha, przegrał zakład. Znaczy wy na naszym Instagramie Niepoprawny Dyplomata zdecydowaliście się, że kolejny odcinek Tomek będzie nagrywał w koszulce z Kamalą Harris, a nie z koszulką Donalda Trumpa, którą też mamy. No ale słowu stało się zadość. Zaczynamy Q&A. Prosto z Nowego Jorku.
Pytanie od Was pierwsze. Jeżeli mielibyśmy zamieszkać w Stanach Zjednoczonych, to gdzie i dlaczego? No to jest dosyć trudne pytanie, złożone, bo jest wiele fajnych miejsc, które tutaj się w Stanach mi podobają. Mam taką topkę swoją. Jedno z takich miejsc to wiadomo Teksas. Drugie to Montana lub jakieś miejsca takie w klimatach właśnie kowbojskich, rancha, tego typu życia, jak widzieliście w serialu na przykład Yellowstone. No ale jednym z miejsc, które są bliskie memu sercu bardzo, jest to miejsce, w którym się teraz znajduję, czyli Nowy Jork, New York City. Jest to wspaniała metropolia, dużo ludzi, jest opcja poznać wiele fajnych znajomych, pełno młodych także osób, więc dla człowieka spragnionego aktywnego życia Nowy Jork, myślę, oferuje bardzo wiele pozytywnych rzeczy.
Muszą zostać oczywiście spełnione pewne warunki. Jeżeli mamy zapewnione warunki finansowe, ale nawet jeśli ich nie mamy do końca zapełnionych, to raczej w pierwszej linii wybrałbym Nowy Jork i też miasto Nowy Jork, w którym się znajdujemy. Ja jestem z Warszawy od pokoleń właściwie, chociaż duża część mojej rodziny mieszka i w Illinois, i w różnych innych miejscach w Stanach Zjednoczonych. Mamy tu dużo znajomych. Ja uwielbiam, no ja jestem szczurem miasta, nie będę ukrywał. Co prawda lubię pieski i zawsze jak jakieś pieski widzę, teraz spójrzcie, tam idą takie pieseczki, to strasznie mi ich szkoda za każdym razem, gdy patrzę, że one muszą robić kupę na tej betonozie i tak dalej. Ale mimo tego, że betonoza, mimo tego, że miasto czy stan, który jest uznawany za bardzo demokratyczny, to jest to miasto bezpieczne, ale cholernie drogie. Cholernie drogie. Ale też nie ma jeszcze takiego świrowania ekologicznego. Wjeżdżają samochody wszystkie. No cóż, Ameryka musi się kręcić. Nikt nie będzie ograniczał twojej wolności, wolności jeżdżenia, poruszania się i tak dalej. No i to ma po prostu swój klimat. Znowu wam pokażę, co tutaj się dzieje. No, to są piękne widoki. Nawet ta nowojorska turystyczna w cudzysłowie, oczywiście policja, która bardzo jest przemiła, robi zdjęcia z turystami. No to ja bym powiedział, że to byłoby pierwsze miejsce i nie wiem, czy jakiekolwiek inne. Szczerze mówiąc, z drugiej strony może byśmy nawet z Tomaszem se dom walnęli. Teraz Każde pokolenie boomerów ma jedna rodzina, jeden dom. A może w dwie rodziny się zbijemy w jakąś wielką chatę i w całym basemencie zrobimy studio podcastowe i wielką po prostu stację emisyjną na cały świat podcastu Niepoprawny Dyplomata. To byłby sztos. Może być Teksas, Tomek, może być Teksas.
Tak, no Teksas też super. Właśnie tak jak mówiłem, kowbojskie klimaty albo Nowy Jork. Kolejne pytanie od Was. Dlaczego jest taka sytuacja, że kampania wyborcza w Stanach Zjednoczonych jest przez polskie media relacjonowana na zasadzie Donald Trump zły, Kamala Harris dobra? No to się bierze z kilku rzeczy. Po pierwsze, duże natężenie mediów lewicowo-liberalnych, które to media mają właśnie taką narrację także tutaj w Stanach Zjednoczonych. Chociaż w Ameryce te media są moim zdaniem jednak lepiej zorganizowane i nawet liberalny dziennik New York Times, czyli z miasta, w którym się znajdujemy, ma także zakładki w swojej gazecie poświęcone konserwatywnym komentarzom, więc jest to zupełnie inaczej jak na przykład w takich lewicowych dziennikach w Polsce. No ale druga rzecz jest taka, że w Polsce media mają takie bardzo europejskie podejście. Jest duża różnica cywilizacyjno-filozoficzna między amerykańskim podejściem do życia, tym American Way of Life, a tym europejskim stylem życia. I tutaj mam wrażenie, że takie trumpowe czy republikańskie postulaty często w ogóle nie padają na podatny grunt w Europie. Europejczycy ich nie rozumieją, boją się ich. To jest dla nich coś egzotycznego i stąd też się biorą takie rzeczy, że na przykład no, lewicowe media, szczególnie europejskie, demonizują koncepcje republikańskie, bo to jest coś zupełnie im światopoglądowo obcego, czyli kapitalizm, daleko idąca wolność osobista, wolność do posiadania broni, mało zasiłków, a raczej wolność gospodarcza, każdy sobie sterem, żaglem, okrętem. No to są koncepcje, które jednak w Europie już bardzo mało państw jeszcze respektuje. A teraz Mikołaj właśnie wchodzi do legendarnego miejsca na mapie Nowego Jorku, Soda Candy, gdzie można napić się wspaniałego napoju Coca-Cola Float. Jest to napój Coca-Cola z dodatkiem lodów waniliowych. No i to miejsce za moimi plecami tutaj, właśnie Soda Candy, oferuje Coca-Colę dokładnie podawaną w taki sposób, w jaki była podawana ona od samego początku, jeszcze w XIX wieku. Kolejne pytanie od Was, jak dużym problemem w Stanach Zjednoczonych są nierówności społeczne? I to jest świetne pytanie, bo Ameryka to kraj kontrastów. Tutaj, jeżeli się znajdziecie na złej ulicy, przejdziecie kilka przecznic dalej, na przykład na dzielnice południowe w wielu miastach i traficie na tak zwane getto albo po prostu rejon biedy, to zobaczycie Amerykę, której byście raczej oglądać nie chcieli. Brud, Raczej osoby mało zarabiające, raczej no, ogólnie nieporządek i nieład i większa przestępczość. Natomiast obok, w lepszych dzielnicach jest często pięknie, czysto, bogato. Widzicie ludzi w garniturach, widzicie celebrytów często. Jest dużo policji, która szczególnie tutaj w Nowym Jorku jest niemalże na każdej ulicy, na każdym skrzyżowaniu, bardzo łatwo ich znaleźć. I czujecie się bezpiecznie, bo to też jeden z ogromnych mitów, że Ameryka to jest kraj niebezpieczny. O, wielkie miasta, przestępczość. No w Nowym Jorku naprawdę bardzo ciężko się poczuć niebezpiecznie. Nawet mieliśmy wczoraj z Mikołajem spacer w środku nocy na słynną nowojorską One Dollar Pizza i nie było w ogóle niebezpiecznie, mimo że kilku bezdomnych śpiących na ławkach mijaliśmy. Ameryka to jest kraj jednak federacyjny i tutaj też te minimalne zarobki się bardzo różnią względem konkretnego regionu. W Nowym Jorku ta minimalna jest około 15 baksów na godzinę, więc to jest duża stawka, ale na południu, w Mississippi czy w Alabamie będą zarabiać Amerykanie nawet dwa razy mniej, jeśli chodzi o tą minimalną godzinową stawkę. I też to oczywiście przekłada się na to, że ceny tu w Nowym Jorku są bardzo wysokie, jak na Amerykę oczywiście, a na południu czy w innych biedniejszych stanach albo takich mniej zurbanizowanych te ceny są dużo niższe, szczególnie jeżeli chodzi o nieruchomości. Zmierzamy właśnie nieco w kierunku w okolicy Central Parku i tutaj wieżowce, apartamentowce luksusowe z widokiem na Central Park kosztują miliony dolarów. Rekordzistą jest apartament, który został sprzedany za ponad 200 milionów dolarów. Także no to jest właśnie Ameryka, kraj kontrastów. No a teraz właśnie schodzimy do nowojorskiego metra, które dowiezie Was właśnie w różne miejsca, i te bogatsze, i te biedniejsze. Mikołaj, łap pociąg.
Stoi policja, możesz odwrócić, pokazać.
Tak, to właśnie a propos bezpieczeństwa w metrze, które może nie jest najczystsze, ale jest tych linii bardzo dużo. No i tutaj wszystkiego pilnują funkcjonariusze NYPD i jest naprawdę bezpiecznie. Hello. I można się super poczuć, bo naprawdę jak w amerykańskim filmie. Hey, hello, officer. Greetings from New York City. Thank you for your service.
Thank you, thank you.
Appreciate it. Bye. No i właśnie, piękny zwyczaj amerykański, czyli podchodzenie do policjantów czy żołnierzy i mówienie im thank you for your service. Dziękuję wam za waszą służbę. Tutaj służby mundurowe w Ameryce cieszą się dużym uznaniem i szacunkiem. I to jest coś, czego powinniśmy się od Amerykanów uczyć.
Nierówności społeczne też widać właśnie między północą a południem po wojnie secesyjnej, w której południe zostało rozgromione, przegrało. Był bardzo krótki okres w XIX wieku, kiedy Próbowano robić nową integrację gospodarczą, pewnego rodzaju reparacje. Trwało to tylko kilka lat. To się kompletnie nie przyjęło. Widać ogromne różnice między północą a południem, a południe też miałoby dużo do zaoferowania, gdyby tam naprawdę zainwestowano. Nie zmieniło się to w ogóle. Czuć dużą gorycz, nawet po wielu, wielu pokoleniach dalej. Czuć to, że Teksas czuje się bardziej Teksasem, oczywiście nie przez wojnę secesyjną, ale chociażby flagi Konfederacji, które są widoczne i ogólnie to, że Amerykanie z południa czują się inaczej, mają swoją symbole, Mountain Dew chociażby, więc oni czują się zupełnie innymi Amerykanami, no bo Ameryka jest wiele stanów, wiele krajów, wiele regionów i też gospodarczo trzeba na to w ten sposób patrzeć, że mimo walut tej samej, to te zarobki będą zupełnie inne.
Kolejne pytanie, czy Washington DC, Waszyngton, stolica Stanów Zjednoczonych, to dobre miejsce do życia, na przykład jak domniemuję na tle takich miast jak to, czyli Nowego Jorku? No to jest dobre pytanie, bo Waszyngton to jest bardzo specyficzne miejsce w Stanach Zjednoczonych. Jest tam na ogół cicho, spokojnie, szczególnie w okresie letnim. Szczególnie w tym dystrykcie rządowym, District Columbia, gdzie swoją siedzibę mają wszystkie najważniejsze departamenty Stanów Zjednoczonych, Kapitol, czyli budynek Kongresu, Biały Dom, budynek, w którym urzęduje wiceprezydent także. No generalnie jest to miasto bardzo mocno urzędowe. Czy dobre do życia? No jest szczególnie w tych rejonach biznesowo-rządowych bardzo czysto, jest wszystko zadbane i tam też się dosyć dobrze zarabia. Jeżeli jesteście dziennikarzami, to wiadomo, że Waszyngton jest na pewno miejscem do rozważenia, no bo tam się rozgrywają wszystkie te meandry amerykańskiej polityki. Jeżeli interesuje Was kariera urzędników amerykańskich, a znam historię Polaków pracujących jako urzędnicy w Stanach Zjednoczonych po wyemigrowaniu do Ameryki, także tutaj też jest zawsze taka opcja kariery, być może dla kogoś z Was. Jeżeli interesuje Was dyplomacja, administracja publiczna, Waszyngton jest jak najbardziej dobrym miejscem i ciekawym. Natomiast dla mnie, mimo tych wszystkich zalet Waszyngtonu, który jest naprawdę, szczególnie latem, pięknym miastem, szczególnie też na przełomie kwietnia i maja, kiedy kwitną piękne drzewka wiśniowe, które prezydent amerykański otrzymał od delegacji japońskiej kiedyś, no to jest miasto wyjątkowo urokliwe. Natomiast dla mnie jest tam trochę zbyt mało takiego American vibe. Ono jest za mało amerykańskie, tam się za mało czasami dzieje, jest za spokojnie. Dużo bardziej wolę gwarne ulice metropolii nowojorskiej, gdzie po prostu człowiek czuje, że żyje, że wszystko gdzieś pędzi, że cały czas coś się dzieje. Jak ktoś lubi Vibe wielkiego miasta, tutaj aktywny tryb życia i spotykanie dużej liczby młodych ludzi, pięknych dziewczyn, chłopaków, jak ktoś szuka po drugiej stronie oczywiście, czyli po prostu takiego imprezowania młodzieżowego stylu życia, albo też po prostu dobrej business opportunities, to Nowy Jork też ze całym swoim dobrodziejstwem w postaci siedziby głównych korporacji, dzielnic biznesowych, takich jak Wall Street, też oferuje całą masę atrakcji. No i to jest też miasto niezwykle kulturowe, więc chociaż w Waszyngtonie plusem są darmowe muzea, które to jest ewenement na skalę Ameryki, że tam wszystko jest za darmo, jeśli chodzi o muzea, no to jednak Nowy Jork także oferuje bogate życie kulturowe. Madison Square Garden czy Carnegie Hall to są takie miejsca, które dla fanów czy to kultury, czy sportu są obowiązkowym punktem na mapie. Także Waszyngton spoko, ale myślę, że jednak Nowy Jork wygrywa. A tu słynne nowojorskie żółte taksówki. No i też jeszcze rzecz, która jest bardzo charakterystyczna dla Stanów Zjednoczonych, a szczególnie dla Nowego Jorku, to jest przechodzenie na czerwonym świetle, co jest tutaj na własną odpowiedzialność absolutnie legalne i policja nam za to nie da mandatu. A teraz idziemy na ciastka z Milk Baru.
Słynne z Netflixa.
Słynne z Netflixa, ale z jakiego serialu?
No takiego kulinarię, nie?
A, no z serialu o kulinariach, tak.
Dokumentalnego.
Dokumentalnego, okej. No i witamy w Milk Barze. Też takie bardzo ikoniczne miejsce w Stanach Zjednoczonych. Ciastka, wszystko co kaloryczne.
To jest to najsłynniejsze.
Milk Bar Pie.
Wcześniej Crack Pie, ale zmienili nazwę.
Ciekawe czemu. Napiszcie w komentarzach, dlaczego mogli zmienić nazwę z Crack Pie. Proszę, build a cake. Sami możecie złożyć własny tort. Wszystko w kolorach różowych, bo to jest Milk Bar właśnie. Typowe amerykańskie cookies. Nowy Jork jest ekstremalnie liberalnym miastem, co widać chociażby na poniższym przykładzie. Gender Neutral Restrooms, czyli toalety neutralne płciowo. Żeby życie miało smaczek, raz dziewczynka, raz chłopaczek. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie, bo nie wszędzie w Ameryce to tak wygląda. Są miejsca, gdzie politycy nie chcą na takie rzeczy pozwalać, ale z drugiej strony są też lewicowi politycy, jak Tim Walz, kandydat na wiceprezydenta, który uważa, że nawet w męskich toaletach powinny być tampony i podpaski na wypadek, gdyby ktoś był kobietą, ale utożsamiał się jako mężczyzna, czyli dostawał okresu.
No to teraz na grubo pytanie z Twittera od Shiby GTA. Polska czy USA? Gdzie się lepiej mieszka? Zarobki, służba zdrowia, bezpieczeństwo, mentalność społeczeństwa i tak dalej. To jest temat na wielogodzinne analizy, bo Ameryka jest Składem Stanów, który jest gigantycznym, no, bytem federalnym i stanowym. I inaczej będzie ci się żyło na Florydzie i inaczej będzie ci się żyło w polskim Illinois, Chicago i okolicy. Powiem tak, z perspektywy doświadczenia własnego, gdzie, nie wiem, no, odbyłem jakieś tam praktyki, pracowałem w urzędzie. Jest to moja 10. podróż do Stanów Zjednoczonych. Mieszka tu moja najbliższa rodzina, dalsza też, w różnych miejscach, i w Pensylwanii, i w Nowym Jorku, i w Chicago, i za Chicago, i w LA-u. Także kurczę, odpowiedzieć na to, no spróbuję, spróbuję. Pytanie też powinno brzmieć w takim razie, czy American Dream istnieje, czy jest sens? To nie są już takie różnice. Jakby w momencie, w którym już mamy Schengen, no to możecie sobie świetnie radzić, no tutaj, tak? Jest dużo fajnych krajów w okolicy. Nie wiem, Austria na przykład. No wiadomo, język tutaj jedyny, który wam się przyda, jest angielski, chociaż nie ukrywam, przyda się chociażby też hiszpański. Jednak Ameryka to nie tylko Stany Zjednoczone, tylko wszystko, co jest w okolicy i też tutaj się robi tego typu biznesy. Która to jest ulica? 28? Do 29 idziemy i w lewo. Także tak. Też są kwestie regulacyjne, kwestie związane z pobytem i tak dalej. Powiem tak, jeżeli kiedykolwiek uda wam się ze sponsoringiem przez pracodawcę i znajdziecie amerykańskiego pracodawcę, który będzie chciał ściągnąć was, wasze dzieci, żonę, super opcja, warto to zrobić. Jeżeli waszym dzieciom uda się zdać międzynarodową maturę i zdobyć stypendium, czy to sportowe, czy po prostu naukowe, trzeba w to iść. Poszliśmy w złą stronę, bo idziemy do Flatirona. O, zagubieni w Nowym Jorku, proszę bardzo. Do 29 mieliśmy iść. A może 8? Nie, 8 mieliśmy iść. Mój Boże. Także kurde, no wiem, że trochę chaotyczne, ale to jest tak złożone pytanie. To jest na wielogodzinne podcasty z analizami i tak dalej, a potem rozmowami praktycznymi. Wiele Polaków się odnajduje, ale wiele osób się nie odnajduje w Ameryce. W momencie, w którym rozpoczęła się inwazja rosyjska na Ukrainę, wiele Ukraińców przybyło do Stanów Zjednoczonych, głównie w okolice polskiego Chicago. I myślę, że połowa z nich się tutaj nie odnalazła. Wrócili do Europy. Lepiej sobie radzili w Europie i po prostu tyle. No. Co mam wam mówić?
Czy da się spełnić American Dream? Da się. Trzeba mieć fach w ręku i robić fajne rzeczy, których Amerykanie nie ogarniają. Czy pieniądze leżą tu na ulicy? I tak, i nie. Wiele zależy od waszej znajomości, od znajomości języka, ale nie specjalnie od edukacji, ale może od fachu w ręku. Mamy świetnych fachowców w Chicago, którzy zajmują się, nie wiem, stolarstwem, którzy zajmują się różnymi innymi rzeczami. W Ameryce dostaniecie wiele innych fajnych rzeczy, których nie otrzymacie w Europie. Tutaj mówię o, nie wiem, o jakichś ciuchach, elektronika będzie tańsza, ale zdrowe jedzenie jest drogie.
Tanie fury.
Na przykład benzyna będzie tania nawet przy ekonomii Bidena i Harris. Z perspektywy naszej przynajmniej. Także to jest nadal kraj fajny, ale jeżeli dobrze sobie radzisz w Polsce czy w Europie i nie masz noża na gardle, to może nie być twoja potrzeba po prostu tutaj emigracji. Ale jeżeli jesteś zafascynowany Stanami Zjednoczonymi tak jak my, to będzie ci się tutaj podobało. Co prawda nie wszędzie, ponieważ imigranckie okolice są ciężkie do życia, są przaśne, jest brudno. Żeby było niebezpiecznie, no to dopóki nie trzymasz się Southside Chicago, dalekiego Bronxu czy niektórych miejsc na Brooklynie, jeżeli mówimy o Nowym Jorku, w którym się znajdujemy, to sobie poradzisz. Trzeba się nauczyć pewnych rzeczy, nie kłócenia się na ulicy, bo nigdy nie wiesz, kiedy ktoś po prostu wyleci ci z gunem. No. Służba ochrony zdrowia, no kupujesz ubezpieczenie i ciśniesz. To są mity. To są mity na temat tego, że nie wiem, dentysta jest drogi, czy nie wypłacisz się po prostu do końca życia z wielu rzeczy. Łatwo też nie jest, ale bez przesady. Ja bym powiedział, że da się tu normalnie żyć. Nie ma co straszyć Ameryką.
Pytanie od użytkownika Gitaros. Ile osób, które przedawkowały fentanyl, widzieliśmy tutaj na ulicach amerykańskich miast? To jest oczywiście trudne czasami, żeby ocenić, bo widzimy ludzi leżących nieprzytomnych na ulicy czasami i oni być może są pod wpływem fentanylu, być może przedawkowali fentanyl. Ja chyba w trakcie tego wyjazdu widziałem może dwie osoby, które się chwiały, co mogłoby wskazywać na to, że są pod wpływem tego syntetycznego leku. Natomiast no, widać często osoby, które prawdopodobnie miały styczność z fentanylem. W Filadelfii, jak byliśmy, to wychodząc z autobusu wpadliśmy prosto na człowieka, który leżał na ulicy i być może był pod wpływem fentanylu. Natomiast tutaj w Nowym Jorku ten problem nie wygląda tak źle. Przynajmniej tak jak się spaceruje po ulicach, to Oczywiście widzimy czasami bezdomnych leżących, gdzieś tam śpiących, czy osoby, które widać, że są trochę odcięte od świata, czy pod wpływem właśnie alkoholu, czy jakichś narkotyków, na przykład też fentanylu. Natomiast to nie jest tak, że ten widok jest wszechobecny. Jak byłem tutaj poprzednim razem w kwietniu, kilka miesięcy temu, to widziałem na przykład w Dunkin' Donut człowieka, który był zgięty w pół i tak 15 minut stał, więc on na bank był po przedawkowaniu fentanylu. Tym razem jakoś tych ludzi było mniej, ale tak można ich czasami spotkać. Pytanie z YouTube'a od Joker051. Kto naszym zdaniem wygra wybory prezydenckie w Stanach, Mikołaj?
Ja już myślałem, że nie będzie Brexitu, myślałem, że Trump przegra w 16 i że wygra w 20, więc ja się ciągle mylę. Także moje zdanie jest tutaj, że tak powiem, irrelevant.
Moim zdaniem wygra Trump. W 2016 roku byłem jednym z niewielu dziennikarzy, którzy byli tego zdania i się nie myliłem.
Myślę, że będzie ciekawiej też w kontekście kolejnych wyborów.
Tak, ale w 2020 się pomyliłem i Trump nie wygrał, więc tutaj nie zawsze będzie...
Bo będzie reset, za 4 lata będzie reset, no bo Trump już się nie będzie ubiegał, Kamali nie wezmą, bo przegrywa, więc będzie reset po obu stronach partii i u demokratów trzeba będzie wyznaczyć nowego kandydata, więc będą prawybory legitne i to co teraz.
Tak. To będą ciekawsze. Mhm.
I też będą legitne prawybory u republikanów. Teraz właściwie nie było prawyborów. Był Biden, był Trump, koniec.
No tak, bo Trump był faworytem, a Biden wygrał i co z tego, jak go i tak wywalili potem.
Żadnych debat, nic nie było.
Znaczy demokraci w ogóle pokazali, że prawybory to dla nich jest jakaś jedna wielka farsa, na którą tak naprawdę się nie oglądają. Więc to trochę takie śmieszne, że partia, która ma demokrację w nazwie, tak potraktowała swój własny proces prawyborczy. Sorry. Prawdą oczywistą jest to, że Biden chciał dalej walczyć o Biały Dom i został do tego, żeby się poddać, zmuszony przez establishment partyjny i to nie była jego suwerenna decyzja, wbrew tym wszystkim propagandom, które można było słyszeć z jego ust czy na konwencji Partii Demokratycznej. Ja jednak myślę, że wygra Trump, mimo tego, że Harris mocno odrobiła straty, które spowodował Joe Biden w tych słupkach poparcia, ale chyba jednak, tak jak nasz odcinek o Pensylwanii, tam trochę opowiadaliśmy, dlaczego Trump jest na fali wznoszącej w tym kluczowym stanie i być może to będzie taka no, kluczyk do furtki, która otworzy mu drogę do Białego Domu. Także raczej Trump, ale we never know. Kolejne pytanie od Macieja Grzyba. Czy w Bostonie czuć bardziej europejski klimat, na przykład jeżeli chodzi o zabudowę, prawda, domyślam się, i jak to w ogóle wygląda, opowiem Wam tutaj wzdłuż wschodniego wybrzeża. Faktycznie Boston jako jedno z najstarszych amerykańskich miast ma zabudowę sięgającą lat 20., 30.
XVIII stulecia. A więc jest to taka zabudowa, gdzie faktycznie spacerując tymi najstarszymi ulicami przy tych słynnych kolonialnych kamienicach można poczuć się tak trochę jak w Europie, ale to nie jedyne takie miasto, gdzie taki vibe odnajdziecie. Również Filadelfia oferuje tego typu uliczki, gdzie jest najstarsza ulica Filadelfii, pełna starych właśnie kamienic i one są mniej więcej datowane na lata 1720-1730 i tam faktycznie jest to miejsce, gdzie właściwie można by poczuć się jak podróżnicy w czasie i przenieść się do tych początków amerykańskiej państwowości. Natomiast tak poza tym to jednak chyba Boston jest bardziej europejski, jeżeli porównamy go do Filadelfii, a nie daj Boże, jeżeli porównamy go do takich wielkich metropolii jak Nowy Jork, chociaż mieliśmy taką rozkminę z Mikołajem, że nawet na Manhattanie w Nowym Jorku są takie dystrykty, gdzie jest trochę ciszej, spokojniej, gdzie są liczne kawiarenki i można na espresso macchiato, niekoniecznie na wielką czarną kawę z mlekiem amerykańską, ale właśnie na takie włoskie espresso macchiato wybrać i poczuć się trochę bardziej jak w jakimś kurorcie śródziemnomorskim, europejskim, gdzie wszyscy konsumują przy stoliczkach kawy na ulicy i jest taki vibe bardzo Wam pewnie dobrze znany ze Starego Kontynentu. Tak poza tym raczej wydaje mi się, że nawet Waszyngton, miasto nieco bardziej spokojne niż wielka nowojorska metropolia, to wszystko są miejsca, gdzie jak się jest pierwszy raz, to przeżyje się pewien szok kulturowy, także Ameryka to zupełnie inna rzeczywistość niż Europa i dlatego tak wielu z Was fascynuje. Mikołaj oddaje się uciechom kawosza, a dzierży w rękach pokrowiec, ale nie byle jaki, bo jest to pokrowiec, w którym znajduje się garnitur od poszetki, garnitur, w którym i Mikołaj, i ja mieliśmy przyjemność występować dla Was w trakcie tej podróży po Ameryce, pod Kapitolem, pod Białym Domem, ale także na ulicach metropolii nowojorskiej. Dobrej kawki. Mikołaj kończy pić kawę, a ja tymczasem dziękuję Wam bardzo, że byliście z nami w tym odcinku Q&A. Mam nadzieję, że w przyszłości będzie ich na naszym kanale więcej. Dzięki za wszystkie Wasze pytania. Jeżeli pojawią się jakieś dodatkowe po obejrzeniu tego materiału, napiszcie w komentarzach, odpowiemy Wam po prostu pisemnie w komentarzach, czy to na Twitterze, czy właśnie na YouTubie. No to tyle. Tym razem pożegnam się sam. Mikołaj gdzieś tu pędzi przede mną. A więc kanał Niepoprawny Dyplomata, Tomasz Winiarski i Mikołaj Teperek prosto z lotniska Johna Kennedy'ego w Nowym Jorku. Trzymajcie się, cześć!